Cześć, siemano, z tej strony Wungiel Polacz, a oto kolejny odcinek z gry Five Nights at Freddy's i kontynuujemy i gramy trzecią noc. No dobra. Na razie poczekamy chwilę, chociaż i wysłuchajmy, co mówi.
Hello, hello. Hey, you're doing great. Uh, most people don't last this long. I mean, you know, they usually move on to other things by now. Uh, I'm not implying that they died. That, that, that's not what I meant. Uh, anyway, I, I better not take up too much of your time. Uh, things start getting real tonight. Uh, uh, hey, listen, I, I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, uh, try playing dead. You know, go limp. Then there's a chance that uh, maybe they'll think that you're an empty costume instead. Uh, then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you. I wonder how that would work. Yeah, never mind. Scratch that. It's best just not to get caught. Um, uh, okay, I'll, I'll leave you to it. See you on the flip side.
O, tu jest już Chica. Nie do końca skupiłem się na tym, co mówił, ale... O, tu już jest. Bo nie mogę marnować zbyt dużo energii, więc będę rzadziej spoglądał. Pierwsza w nocy już jest. O, jest. O, cholera. Nie wiem, gdzie jest teraz. Chyba Chica sobie gdzieś przeszła. O kurde, jest już tutaj. Dobra, szybki taki zwiat. Dobra, jest w miarę okej poza tą Chicą. O kurde. Dobra. Trochę się nawet wystraszyłem. Trzeba poczekać, aż pójdzie. Dobra, szybko przejrzę. On jest niebezpieczny dość pewnie. Chyba co poszło, ta poszło sobie, ale jak daleko. No nie daleko, może się cofnie bardziej. O, wróciła.
Dobra, ważne, żeby widzieć go i ją na razie. Dobra, z energią chyba jest nieźle. O, cofa się, dobra. Bonnie i Freddy dalej są na miejscu, więc... Oni siostry też jest na miejscu. Wolę czasami się upewniać, czy Chica nie przeszła. Ale jest dalej. Dobra, tracę energię patrząc na kamery w taki sposób. Będę patrzył tylko na trzy kamery. Tam gdzie jest Chica, Foxy, Bonnie i Freddy. Wolę nie klikać tego nosa, bo to może go przyciągać, tak coś słyszałem. No kurde, trzecia nie wchodzi, a już dużo energii zmarnowałem. Mimo Chiki jakaś muzyczka się odpaliła. O, cofnęła się i to bardzo. Ale ich też już tu nie ma, bo nie jest tutaj. A teraz trochę przerąbane. Trzeba Freddy'ego wypatrywać w tych ciemnościach. A dokładnie jego oczu. O, to teraz będzie ciężko, nie wiem, czy to przejdę za pierwszym razem. Chica jest bardzo daleko, więc może nie przyjść tak szybko. Więc na razie nasłuchuję. Na Foxy'ego powinienem patrzeć. Nie wiem, czy on teraz nie wybiegnie czasami. Nie wybiegnie, ale tam jest przy okazji Bonnie. O, jest Freddy. Chica jest w kuchni, bo coś tu słychać, ara. On już jest tutaj. Dobra, jest bezpiecznie w miarę. Muszę na Freddy'ego patrzeć często. A, a Freddy jest tutaj. Widać jego świecące się oczy. Myślałem, że będzie spokojniej.
Dobra, uspokoiło się u Chiki. Sprawdźmy. O kurde. O kurde, dobra. Nawet creepy są te animatroniki. On jest dalej tutaj. O kurde. O, widać cień, on dalej tam jest. Energia bardzo mocno schodzi, aż trzy. Dobra, już go nie ma. Ale Freddy przechodzi. Jest tutaj teraz. No teraz przerąbane mam trochę. Dobra. Poszli sobie. Może ugram, ale wątpię. Lis jest w miejscu. A nie wiem, gdzie jest Freddy. Tu go nie ma. Tu ani tu go też nie ma, więc jest tutaj. A tam go nie zobaczę. dziesięć procent i piąta. Dobra, Freddy raczej nie będzie dużym zmartwieniem, więc... Oj, no nie wiem, czy to ugram. No jeszcze go. Dobra. I czasem też się nie muszę martwić, ale energii nie starczy. Starczyło jednak. Miałem wrażenie, że ledwo piąta wbiła i miałem mało energii. No dobra, ta trzecia noc nie była aż taka trudna. To teraz lecimy z czwartą. Tradycyjnie sobie poczekam.
Oh, hello! Hey! Hey, wow, day four. I knew you could do it. Uh, hey, listen, I may not be around to send you a message tomorrow. Uh, it's, it's been a bad night here for me. Um, I- I'm kinda glad that I recorded my messages for you uh, when I did. Uh, hey, do me a favor. Uh, maybe sometime
No już nie ma ani Chiki, ani Bonniego.
suits uh, in the back room.
I'm gonna try to hold out.
O kurde, teraz to się wystraszyłem. On był szybki. Nawet tamten typo nie zdążył skończyć mówić. No ale to spróbuję jeszcze raz. Dobra, jeszcze raz zadzwoni? Chyba już nie zadzwoni. O, to trochę krucho. Trzeba częściej tu patrzeć na niego. On już jest przygotowany do ucieczki. Trochę zaoszczędzę bardziej energii, bo ostatnio było krucho. Chica w kuchni już jest. Tak. Dobra, tylko Chica, która jest w kuchni, mi grozi na razie. Teraz podosłuchuję trochę. O kurde. Freddy też już i Bonnie też już poszedł. Dobra, no chyba dalej, nie wiem, może się cofło. Może się cofnęło. Dobra, jest tutaj. Bonnie jest tutaj. Freddy jest tutaj. A co z nim? On jest tam, dobra. Więc teraz mogę poczekać w sumie. Pierwsza w nocy już jest. Nie mogę tak zwlekać z tego, co już zauważyłem. Chica się chyba wróciła właśnie, tak. Muszę na Freddy'ego popatrzeć. Na razie jest okej. Ten to przygotowany do ucieczki już jest. Bonnie jest tutaj. A Chica tam, no to dobra. Może to ugram.
No stoją w miejscu, ale ostatnio też tak było i nagle ruszyli do mnie wszyscy. Dobra, tracę teraz głupią energię, więc tylko zerknę, jak wygląda sytuacja. Chica w kuchni, on tutaj, dobra, jest okej w miarę. Jeszcze na Foxy'ego będę musiał częściej patrzeć. Muszę zerknąć szybko. Ale ona jest tam. Muszę na Freddy'ego patrzeć. I nie wiem, czy ten typo teraz poszedł. Bo niego zgubiłem. Tego nie ma, nie ma. Nie ma. On się wrócił. Ale Freddy se poszedł. O kurde. Chica już jest tutaj. A z baterią krucho. O kurde, krucho. O, krucho! Dobra, ale się udało. Bo się nie spodziewałem, nie teraz. No, teraz to nie wygląda za dobrze. Coś się tu działo przed chwilą. A, to jest Bonnie. Tam, a nie, tu Chica. Tu coś się włączyło, jakaś pozytywka czy coś. Dobra, nie wiem, gdzie jest Freddy kompletnie. Czy blisko, czy daleko? Może jest tam. No Freddy pewnie tam, ale marnuje za dużo energii. Zginę prędzej. Czy się upewnię, jak on wygląda, dobra. O, no to nie wiem, jak on tak szybko przybiegł, ale trochę mnie zaskoczył, ale się nie wystraszyłem jakoś bardzo. Postaram się, aby następne odcinki były z kamerką już. Bo w sumie tak bez sensu trochę bez kamerki to nagrywać. No dobra, no to na tyle z tego odcinka, no to cześć, siemano do kolejnego odcinka.